Rozwiążemy sobie takie równanie. Tutaj może od razu wykonamy podstawienie. Za tangens x podstawimy t. Tutaj oczywiście x nie może być równy pi drugich plus 2kpi, ponieważ tangens dla takich xów nie istnieje. No i wykonujemy te podstawienie, czyli mamy t do potęgi czwartej minus 2t do potęgi trzeciej i tak dalej. No i teraz, żeby rozwiązać tego typu wielomian, warto by to było zapisać w postaci iloczynowej. Żeby zapisać w postaci iloczynowej, no to możemy spróbować pogrupować ten wielomian. Tutaj jednak będzie to dosyć utrudnione, więc może skorzystamy z twierdzenia o pierwiastkach wymiernych dla wielomianu o współczynnikach całkowitych. To znaczy, wypiszemy sobie dzielniki tej liczby. To będzie 1, 3, plus minus. No i tutaj jeszcze jest z przodu jedynka, czyli może być plus minus jedynką. Tam jeszcze można sobie zrobić ułamki z tego, ale myślę, że to nam wystarczy, ponieważ jeżeli podstawimy jedynkę do tego równania za t, to jedynka nam wyzeruje ten wielomian. No bo wtedy byśmy mieli 1 do czwartej, czyli tutaj gdzieś może na boku, czyli 1 minus 1 do trzeciej, czyli 1 minus 2. Tutaj by wszędzie była jedynka, czyli byśmy mieli minus 2 plus 6 minus 3. 1 plus 6 to jest 7. Minus 2 minus 3 minus 4 to jest minus 7, czyli tutaj byśmy mieli 0. Czyli jednym z pierwiastków tego wielomianu jest jedynka. Jeżeli tak jest, no to żeby sobie znaleźć pozostałe pierwiastki, podzielimy ten wielomian przez t minus 1. T minus 1, ponieważ jedynka dzieli, jedynka jest pierwiastkiem. Ok, czyli tutaj może to wykonamy gdzieś sobie na boku, czyli mamy tak, t, albo tutaj może pod spodem t do czwartej minus 2t do trzeciej. Niestety trzeba to będzie przepisać. Podzielimy sobie przez t minus 1. To jeszcze może przesunę troszeczkę niżej.
No i wykonujemy dzielenie. T do czwartej podzielić przez t to mamy t do trzeciej. I teraz wracam. T do trzeciej razy t to jest t do czwartej. T do trzeciej razy minus 1 to jest minus t do trzeciej. Podkreślam, odejmuję górę minus dół. T do czwartej minus t do czwartej to jest nic. Minus 2t do trzeciej minus minus, czyli plus, to będziemy mieli minus t do trzeciej. No i przepisuję kolejne wyrażenie z tego wielomianu w tym miejscu. I znowu wykonuję dzielenie. Minus t do trzeciej podzielone przez t to jest minus t kwadrat. Minus t kwadrat razy t to jest minus t do trzeciej. Minus t kwadrat razy minus 1 to jest plus t kwadrat. Podkreślam, odejmuję górę minus dół. Czyli tutaj znowu mamy nic. Minus 2t kwadrat minus t kwadrat to jest minus 3t kwadrat. Znowu przepisuję, czyli plus 6t. <clears throat> No i znowu wykonujemy dzielenie. Minus t kwadrat przez t to jest minus 3t. No i wracamy. Minus 3t razy t to jest minus 3t kwadrat. A tutaj mamy tak. Podkreślamy. No i odejmujemy górę minus dół. Przepisuję. No i dzielimy znowu, czyli mamy tyle. Wracamy. Odejmujemy. No i mamy dzielenie bez reszty. Czyli cały ten wielomian, całe to wyrażenie możemy zapisać jako iloczyn t minus 1 razy te tutaj wyrażenie. Może ja je sobie kopiuję, jeśli się to uda. Czyli mamy je w tym miejscu. To jest równe 0. No teraz jeszcze warto by się zająć tym tutaj wielomianem, bo on jest stopnia trzeciego. Tutaj uda nam się to pogrupować. Czyli mamy t minus 1. Z tego tutaj wyrażenia wyłączymy sobie t kwadrat, czyli mamy t minus 1 minus 3t minus 1 równa się 0. Z tego całego wyrażenia wyłączymy sobie t minus 1, ono wyskoczy nam z tego nawiasu kwadratowego i będziemy mieli t minus 1 podniesione do kwadratu. Natomiast w nawiasie tutaj zostanie nam tylko t kwadrat minus 3.
Rozbijemy sobie jeszcze to wyrażenie ze wzoru skróconego mnożenia na t minus pierwiastek z 3 i t plus pierwiastek z 3. No i wtedy mamy trzy rozwiązania. T jest równe, może ja tutaj od razu już wykonam te podstawienie, bo t to był tangens, czyli tutaj z tego pierwszego tangens x jest równy 1 lub z drugiego tangens x jest równy pierwiastek z 3 lub z trzeciego tangens x jest równy minus pierwiastek z 3. No i dla poszczególnych teraz sobie podamy rozwiązania, czyli te xy. Na początek tutaj po kolei wszystko, x jest równe pi czwartych plus kpi. Tutaj dlatego x jest równy pi trzecich plus kpi. No i dlatego tutaj nie tangens, tylko x jest równy minus pi trzecich plus kpi, gdzie k oczywiście należy do liczb całkowitych.